Jesteśmy tu w kawiarni w Solcu Zdrój, w uzdrowisku, w kawiarni Szyb Solecki. To wszystko jest tutaj bardzo historyczne. Są tu dwa nazwiska związane z Solcem. Karol Godefroy i bracia Danieccy. Jeden z nich był lekarzem, pierwszym tutaj w uzdrowisku. I wszystko tu się stało jasne z tej kawiarni. Widać po jednej stronie yy, baseny termalne. Znaczy nie termalne, tylko baseny z wodą mineralną. Tu w ziemi w tej kawiarni jest y, odwiert, ten szyb solecki. Kawiarnia jest pełna takich starodawnych zdjęć bardzo klimatycznych, a po drugiej stronie tej kawiarni właśnie są łazienki, gdzie przed chwilą byłyśmy i śmierdzi tam siarą oczywiście, odbywają się tam zabiegi. W kawiarni są pyszne rzeczy i to wszystko jest w jednym miejscu, ponieważ tu jest po prostu ta siarka, także z jednej strony myśmy tu samochodem kluczyły bardzo, ale okazuje się, że to jest proste, że po prostu tu jest siarka, więc tu są łazienki, tu jest kawiarnia na tym szybie soleckim i z drugiej strony po prostu są te baseny też siarczkowe. Jest ten malinowy chyba zdrój, bo są te dwa hoteli ma- malinowe, chyba co najmniej dwa, bodajże Malinowy Raj i Malinowy Zdrój. Może coś przekręciłam, ale w każdym razie to jest takie charakterystyczne właśnie dla Solca.